Kim ty, kurwa? Graj dalej.
Okej.
Johnny?
Kerry!
Ej. Nie. Nie. Kurwa, to jakiś żart. Czekaj. Co Silverhand powiedział mi przed śmiercią?
Powiedziałem, żebyś nie był pizdą. I co, udało się?
Johnny jebany Silverhand. Co ty tu, kurwa, robisz? Jak?
Niespodzianka.
Ty skurwielu.
Okej. Rozumiem, że to było nieoczekiwane.
Kurwa, wręcz przeciwnie. 50 lat na to czekałem. Widzę, że sporo się zmieniło. <laughs> Cycki. Nowy styl?
Ta. A co u ciebie?
Kurwa, Johnny. Muszę się napić. Dobra. Chodź. Opowiesz mi, czemu wyglądasz jak zbuntowana nastolatka.
Ma na imię Vi. Polubiłbyś ją.
Kurwa, Johnny. Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Ładnie tu.
Jeszcze nic nie widziałeś. Przeprowadziłem się tu po wydaniu czwartej płyty.